Hej, hej, yo, moje skarbeczki, z tej strony Masakra. Witam was w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o... Nawet nie wiem o czym, po prostu sobie możemy porozmawiać. Więc tak, chciałabym nagrać Q&A, ale niestety nie mam pytań. Więc jeżeli byście chcieli zadawać jakieś pytanka, to zapraszam do sekcji komentarzy na Instagrama, którego macie w opisie kanału. Bądź w sumie tylko na Instagrama. Tam możecie zadawać pytanka i ja z chęcią na nie odpowiem. Wystarczy, że wejdziecie na jakikolwiek post, jak napiszecie jakiekolwiek pytanie, to ja sobie je zescreenuję i będę je miała na Q&A. Też chcę porozmawiać na temat subskrypcji. Chciałabym wam zrobić specjal na 100 subskrypcji, ale niestety jeszcze go nie ma. Jeszcze nie ma stówy, więc musicie poczekać. Dodatkowo będzie short film na Halloween, więc na to też musicie poczekać. Ale też możecie mi dawać pomysły na nagrywanie, bo naprawdę pomysły mi się kończą. I jeżeli dacie mi jakiś fajny pomysł, to ja obiecuję, postaram się go zrealizować. Nawet jeżeli mi się to nie uda zbytnio, to i tak będę się starać. I to jak na razie to wszystko, moje skarbeczki. Mogę wam jakiegoś szybkiego... A, jeszcze jedno. Nie mam nadal intra. Więc muszę coś wymyślić, więc możecie też dawać na to propozycję. Pa!